Cześć, z tej strony Magda z TheCorsetAddict i zapraszam Was na ostatni już filmik z cyklu recenzji gorsetów longline, które pojawiły się ostatnio w sklepie Rebel Madness. Dzisiaj zajmiemy się modelem Ametyst. Jednak nie będzie taka zwykła recenzja, ponieważ porównamy go z gorsetem innej wiodącej marki gorsetowej polskiej z marką Paper Cats. I będzie to porównanie dwóch gorsetów, które nawet wizualnie dosyć się przypominają, natomiast zobaczycie, jak to wygląda. Warto też powiedzieć, że obydwa te gorsety były, można powiedzieć, pierwszymi longline'ami, które dane marki wprowadziły do swojej oferty. Gorset z marki Paper Cats jest gorsetem, który ma już przeszło 2 lata, więc będziecie mogli porównać te wszystkie różne detale i mankamenty. Tak prezentuje się gorset Rebel Madness z przodu, tak z boku, z tyłu, z drugiego boku, no i wracamy do przodu. Gorset marki Paper Cats jest troszeczkę mniejszym gorsetem, bo według rozmiarówki Paper Cats nie ma czegoś takiego jak sensu stricte 20 cali, jest to mniej więcej w okolicach 19,5 cala, także odrobinkę mniejszy. Przód, bok, tył, drugi bok i przód. To teraz możemy przyjrzeć się gorsetom z bliska. Możecie je sobie już teraz porównać, kiedy leżą koło siebie, więc macie już taki pierwszy pogląd. Widzicie różnice, podobieństwa. Bardzo ważną rzeczą jest to, że obydwa te gorsety to są pierwsze modele longline, zarówno jest to pierwszy model w kolekcji Rebel Madness, jak i to był pierwszy model longline, który pojawił się w kolekcji Paper Cats. Ten gorset ma już 2 lata, także to też warto tutaj nadmienić. I zresztą to będę cały czas podkreślać, żebyście zwrócili uwagę na to, jak gorset po tak długim okresie czasu się trzyma. I też właśnie to był pierwszy model longline, który Paper Cats wprowadziło, więc też warto popatrzeć na to, jak obydwie firmy podeszły do tego wykroju po raz pierwszy. Tu mamy do czynienia z wykrojem 14-panelowym, natomiast tu mamy do czynienia z wykrojem 12-panelowym. I są obydwa gorsety, to są gorsety dwuwarstwowe, ale jest znaczna różnica, jeśli chodzi o nie i tutaj Gorset z Paper Cats jest taki dużo bardziej delikatny, taki bym powiedziała <laughs> wręcz lelawy, bo nam tutaj tak się zapada. Natomiast gorset z Rebel Madness, mimo tego, że jest gorsetem dwuwarstwowym, to widzicie, jak tak zrobię, to cały czas utrzymuje kształt, więc mimo tego, że są to tylko dwie warstwy, to jest on dosyć sztywny. Podejrzewam, że może mieć to związek z tym, że któraś z warstw, najprawdopodobniej podszewka, została dodatkowo podklejona flizeliną, o czym też pisała Koza Atra, opisując pierwszą serię, pierwsze w ogóle gorsety z Rebel Madness, które się pojawiły. Niestety na stronie producenta nie znalazłam żadnych jakichś wzmianek co do jakichś dodatkowych materiałów, które by producent używał do usztywnienia, czy tam do poprawienia kształtu gorsetu, czy ogólnie do jego produkcji, więc no tutaj to jest tylko taka moja hipoteza, nie wiem, czy słuszna, ale zdecydowanie jest różnica, jeśli chodzi o jeden i drugi gorset, ten jest dużo sztywniejszy, ten jest taki dużo bardziej delikatny. Jeśli chodzi o warstwę zewnętrzną, czyli tak zwany fashion fabric, to tu mamy do czynienia z aksamitem, natomiast tu mamy do czynienia z welurem. I warto jest tutaj się na chwileczkę zatrzymać przy tym, ponieważ bardzo często dziewczyny używają tych materiałów wymiennie, czyli mówią o welurze, nazywając to aksamitem i tak dalej, natomiast niestety nie jest to ten sam materiał. Aksamit jest dużo bardziej szlachetnym materiałem, on jest materiałem wykonanym z bawełny, z domieszką ewentualnie jedwabiu albo wełny, natomiast welur jest materiałem syntetycznym, więc oczywiście aksamit będzie się dla naszej skóry będzie dużo przyjemniejszy, będzie dla nas, będzie materiałem przede wszystkim oddychającym, lepiej się zachowującym. Jak widzicie, zupełnie inaczej reaguje na światło, on to światło wręcz pochłania. Ten kolor, który tu widzicie, to jest faktyczny kolor gorsetu. Natomiast tutaj już mamy z tym problem. I jak dotykacie go, to też jest taki dużo bardziej mięsisty, delikatny. Natomiast jeśli chodzi o welur, to jak widzicie, on się błyszczy, on zupełnie inaczej reaguje na światło, on to światło załamuje, co też bardzo utrudnia nam ustalenie faktycznego koloru, więc nie zdziwcie się, jeżeli to, co widzicie na zdjęciach sklepowych, nie będzie odpowiadać temu, co dostaniecie, bo bardzo ciężko jest uchwycić realny kolor i może on oscylować od takiego jasnego, buraczanego koloru, jasnego barszczyku <laughs> ukraińskiego, skończywszy na takim wręcz ciemnosynonym fiolecie, który bardziej przypomina ten, który tutaj jest, jeśli chodzi o gorset Paper Cats. No i jeszcze dodatkowo to błyszczenie, przyznam szczerze, że mnie ono tak średnio odpowiada i sprawia, że ten gorset no, może się wydać taki lekko tandetny właśnie ze względu na to takie połyskiwanie materiału.
Zapinane są obydwa gorsety na zapięcie typu bask, tylko że tu mamy bask pięcioczęściowy, natomiast tu sześcioczęściowy, natomiast obydwa te baski są 5 cm, czyli mają 5 cm szerokości, mają podobną giętkość i będą nam dobrze tutaj brzuch modelowały, to z pewnością. Jednak ten bask ma 31 cm, natomiast ten ma 34, więc tutaj też jest taka mała sugestia. Dla osób, które mają jednak krótszy tors, a chciałyby longline, to zdecydowanie mogą próbować z gorsetami Paper Cats, no bo do gorsetów Rebel Madness tutaj obowiązkowo już naprawdę długi tors, jeśli chodzi o gorsety typu longline. Jeśli chodzi o fiszbiny, tu mamy 14 fiszbin spiralnych i dwie płaskie przy sznurowaniu, co nie jest takim typowym zabiegiem, jeśli chodzi o gorsety marki Paper Cats, bo w tych krótszych, wcześniejszych modelach mieliśmy przy wiązaniu również fiszbiny spiralne, co nie do końca się mogło sprawdzać u osób, które chciały dużą redukcję i też miały co redukować, bo mogły nie do końca te fiszbiny to wszystko, ten kształt gorsetu, kształt wiązania utrzymać i tu mogły się jakieś problemy pojawiać. Tutaj natomiast mamy fiszbin spiralnych 12 i dwie płaskie przy wiązaniu, czyli taki standardowy układ jak w pozostałych longline'ach Rebel Madness. Jeśli chodzi o wykończenie gorsetu, to jest to satynowa lamówka przyszywana maszynowo od jednej i od drugiej strony. Tutaj warto zerknąć na to, jak ona jest wykończona, czy jest tak podwinięta do środka. Natomiast w gorsecie marki Paper Cats jest tak dosyć fajnie zawinięta. Więc nie mamy takiej bulby i też jest podszyta maszynowo. Skoro mówimy już o welurze i aksamicie, to warto nadmienić jedną bardzo istotną rzecz. Jeżeli kupujecie gorset z takiego materiału, musicie liczyć się z jego zużyciem. A mianowicie z czymś takim. Gorset niestety ma tendencję, znaczy materiał niestety ma tendencję do tego, żeby się wycierać i odgniatać. I tutaj widzicie, po 2 latach intensywnego użytkowania pojawiają nam się takie odgniotki przy zapięciu. I tego niestety nie unikniemy, ale to jest też bardzo ważna rzecz, dziewczyny. Ja widzę, że coraz więcej z Was, nie wiem dlaczego, ale wiąże gorsety w talii. Obsznurowuje się wiązaniem.
I błagam, nie róbcie tego, bo taki gorset zniszczycie bardzo szybko, bo będziecie te wiązanie będzie szorować, uciskać właśnie tutaj na całej szerokości gorset i bardzo szybko pojawią się właśnie takie odgniotki, jak tutaj mieliście okazję widzieć. Natomiast jeżeli będziecie coś takiego robić długo, często i gęsto, nawet w gorsetach niewelurowych czy aksamitnych, też to zniszczycie, więc jeżeli chcecie gorset jak najdłużej mieć, to nie róbcie tego, bardzo proszę. I tutaj bardzo fajna rzecz, jeśli chodzi o jednego i drugiego producenta, czyli zastosowanie przy sznurowaniu paneli wykonanych z innego materiału, a mianowicie z satyny, zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku. I był to zabieg, który miał na celu, żeby ochronić ten materiał, żeby ten gorset jak najdłużej mógł służyć, był jak najdłużej estetyczny, bo jeżeli by przy wiązaniu użyć weluru lub aksamitu, to w tym momencie pewnie byłby już tutaj dawno takie łyse, wyjeżdżone miejsca. Jeśli chodzi o wnętrze gorsetu, to jest tutaj w Rebel Madness podszewka wewnętrzna wzmacniająca, tak zwana Strength Layer, to czarna bawełna typu drelich. Tak jak w poprzednich gorsetach widzimy tutaj w środku między tymi dwoma warstwami jest wszyty waist tape, czyli taśma wzmacniająca. Tak to mniej więcej wygląda. Jeśli chodzi o gorset marki Paper Cats, podszewka jest dużo delikatniejsza. Też jest to bawełniana tkanina, ale ona jest o zupełnie innym splocie i nawet tutaj fakturowo jest delikatniejsza. Wykończenie od środka też zdecydowanie, zdecydowanie gorzej wygląda. No i oczywiście w tych modelach nie mamy tutaj taśmy, nie mamy waist tape'u, więc jest ta część narażona na jakieś uszkodzenia i rozciąganie. Jeśli chodzi o kolejną różnicę, to jak widzicie, w Paper Cats nie mamy tutaj w tym modelu underbusku. Natomiast w Rebel Madness mamy, czyli po prostu jest ten taki wąziutki panel pod baskiem, który zapobiega przyszczypywaniu tkaniny skóry w trakcie zapinania, no oraz zapobiega wystawaniu ubrania spod gorsetu. Warto nadmienić, że obecnie w gorsetach Paper Cats ten underbusk mamy. Jeśli chodzi o panele pozostałe, to w gorsecie Paper Cats mamy panel przyszywany. Od tej strony mamy satynę, od strony wiązania właśnie nie jest to wykończone materiałem takim jak gorset, właśnie żeby zabezpieczyć przed, żeby nie było tych odgnieceń, żeby nie było tych uszkodzeń na tym materiale od wiązania. Natomiast od środka jest to taka sama czarna bawełna jak podszewka.
Natomiast jeśli chodzi o gorset Rebel Madness, to tak standardowo jak w pozostałych Rebelach, jest to panel podwieszany, też od spodu wykończony satyną. Teraz jeśli chodzi o tył, którym już żeśmy zdecydowanie byli, tu mamy oczek 15, są to takie ładne, eleganckie, czarne oczka. Natomiast tu mamy tych oczek aż 17, bardzo drobniutkich, blisko siebie wbitych. Oczywiście dużo oczek zapewnia lepsze rozłożenie naprężeń i napięć, no ale też jest dużo bardziej uciążliwe dla osoby wiążącej. I też warto zobaczyć, jak przez te 2 lata się te oczka sprawowały, nic nie wyleciało, nic się tutaj złego nie stało. Aplikacje. Więc tak, jeśli chodzi o jeden i drugi gorset, jest to gipiura umieszczona praktycznie w taki sam charakterystyczny sposób. Jedyny tu jest taki mankament, jeśli chodzi o gorset, ale myślę, że to po prostu niestety przez te 2 lata tutaj tylko troszeczkę się odczepiło, to należy poprawić. To jest taka bardzo delikatna, dobrze, dobrze przyszyta gipiura w kształcie takich róż. Zrobimy taki trochę najazd, żebyście mogli lepiej zobaczyć. Tak to wygląda, tak wygląda z daleka. Natomiast tutaj jest gipiura w gorsecie Rebel Madness. Jest dobrze przyszyta w <laughs> przeciwieństwie do aplikacji Immortal Beauty, który widzieliście nie tak dawno. No i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Tak widzicie, tak u mnie wygląda rozmieszczenie tych aplikacji. Natomiast całkiem sporo dziewczyn zwracało gorsety. Niestety ze względu na to, że aplikacja nie była zbyt symetrycznie przyszyta, gdzieś tam było za wysoko, za bardzo w jedną, w drugą stronę. No u mnie wydaje mi się, że akurat jak zapniemy pask, to będzie w miarę symetrycznie, więc ja miałam dosyć duże szczęście. No i kolejna rzecz, czyli wykrój. Tutaj chciałam Wam pokazać, żebyście zobaczyli. Tak mniej więcej dosyć duża krzywa. Jeszcze jak tutaj naprężymy. Więc tak wygląda wykrój gorsetu z Paper Cats. Natomiast tak prosto, pach, wielkie biodro, wygląda wykrój gorsetu z Rebel Madness, więc